Nieprawda.
Dobra, dobra, no. Hejter jesteś.
Wygrałam, taka jest prawda.
No dobra, wygrałaś. Chcesz mięsko?
Zjem sobie tortillę od żula. Z baraniną?
Mówisz, że moje mięso gorsze niż tortilla od żula. No dobra.
Nie, nie twierdzę tak.
Dobra, dobra, już wszyscy wiedzą.
No dobra, daj mi trochę, daj mi trochę.
Już wszyscy, dobra, nieważne.
Daj no, proszę no.
No chodź, dobra, dobra, no.
No weź, no daj mi.
No, no. Czekałaś na tortillę od żula,
Coś się dzieje.
Daj mi trochę, no.
no. Ona woli tortillę od żula niż moje mięso pieczone, no. Taka prawda.
Łe, mrówkojad, pa. Jaki wielki. Co on tu robi?
Jebany.
<laughs> Ale buber. <laughs>
<laughs> Ale kurwa fajny.
Co ty masz z mordą? Co ty masz taki długi nos?
Niezły buber.
Zabieram go na wyprawę.
Dobra, poszczuj naszego żula. Chodź.
Idę, idziemy go poszczyć.
A, tak, tym
Poszczuj.
nosaczem. Żulu!
Żulu.
Żulu! Żulu! Żulu!
Dobra, wbijamy mu na chatę tak o.
O! Cześć, Jagier.
O, Jagier.
Masz, poszczuj go.
Uważaj, bo jeżeli będziesz dalej pić, to dostaniesz nosaczem.
Nosacza w dupę.
O.
Poprawka.
Nie.
Co to był za bycie? Dobra, przypomniałeś sobie tą historię od króla, czy co tam miało być?
No, że ten anenen, nie?
No.
To jest kurwa niebo w gębie jest ten alkohol. Nie, że w sensie, że niebo.
Mhm.
Jakieś informacje większe?
No. No chyba cię pojebało z tym misiem teraz w tym momencie, koleżanko.
Nieprawda. Ja chciałam, żebyś miał dużo przyjaciół, bo taki samotny jesteś.
To mi wystarczy, rozumiesz? To jest mój przyjaciel.
No właśnie, ja chcę zastąpić tego przyjaciela twojego tymi przyjaciółmi innymi.
Kurwa. Utkaj ciastkiem.
Utkam.
Mówię dalej.
Daj więcej. Mów, daj więcej.
Masz, kurwa mać, termosjadzie. A najlepsze ciast...
O kotek!
A najlepsze... Zostaw...
Panie, panie. Przestań pierdzielić od rzeczy i szczegóły gadaj.
Co? No bo mi kota męczy. Ej, wyłaź z sypialni. Wyłaź z sypialni. Wyłaź z sypialni. Jebany czarodziej. Czy wy macie kurwa pierdolca dzisiaj? Nie, no ja nie będę kurwa z wami gadał, ja pierdolę.
Nie.
No gadaj no. Bo ci misie poszczuje.
Dobra, tylko nie mi się... Gdzie jest kurwa mój kot? To jest istotne pytanie. Zostaw mnie.
Nie wiem, gdzie jest twój kot.
Cik, chodź. Ten kurwa leży.
Ja się pytam, gdzie jest...
Ej, kot! Siedź tu. Dobra, mówię, co następuje.
No.
Zostaw kurwa tego kota. On do mnie mówi tak, że ten anenen nie. To jest coś w stylu... bo wy byliście gdzieś, nie? Jak mnie nie było.
No.
No.
Gdzie wy byliście?
W neterze.
A w Nenerze. No to ten Nenerze.
W neterze. W neterze.
W Nenerze. Przyjąłem.
Neterze.
No masz kurwa ciasto, ja pierdolę. Nie mogę ci dać, masz kebaba. Dobra.
Dzięki.
No to w tym Nenerze to tam idzie się w dół jakby, tak jakby portal i to jest, tam jest ciepło podobno, nie? I tam to jest jakby piekło, a Anenen to jest jakby niebo. Rozumiesz?
No dobrze, no. No rozumiem, no.
Mhm.
Rozumiem, rozumiem.
No i on tam mówi, że tam ten, jakieś tam potężne chmury są i zupełnie nowe te jakieś budynki, inna architektura i te, jak to się nazywa, no. To co, dobra, będzie rebus. Na komisariacie kabluje policji.
Makowiec. Nie makowiec.
Nie.
60.
Nie, inaczej. Chodzi o kolor włosów.
Kapuś. Rudy.
O, nowe rudy są w neterze. On coś tam, ale czy ja ci przeszkadzam? I on coś tam mówi, że różne tam... Chcesz malinkę? Ojebać?
Chcę. A chcę, daj.
Masz.
Ja zjem wszystko.
No i on tam mówi, że nowe te konfidenci tam są i różne na makowca zapraszają i różne, ja się usiądę między razem. No, dzisiaj chłopaki.
No i.
No i różne takie tam historie. I fajnie tam
Mhm.
Proszę, śmierdziało.
ogólnie. Kurwa, debilu, kąpałem się.
Chyba w alkoholu.
Poczuj spod pachy. Poczuj. Wziął, nakurzył mi.
Lamus. Co? To nie ja, to...
Dobra, koniec tego pitu pitu, idziemy.
Ale ej, ej, ej.
<clears throat> Ale on nie ma w ogóle... Czemu ty masz dirta pod sofą?
Co ja mam, kurwa? No, widzisz jaka jest bieda? Widzisz jaka jest bieda?
Co?
Nie wiem, dobrym do paradoksu tutaj
Co ty masz?
Przecież ja do walki to mam tylko te ciastka.
żyjemy.
Kniuszu, chodź tu. Kto ci tu stoi?
Ua.
Ale piękna.
Mocno był napruty chyba w takim razie, skoro tego nie widział.
Nie widziałem.
No.
A ten?
Obok sypialni.
A coś do klepania? Co mam ich, kurwa, bombę w ryja?
No przecież robiłem ci katany, nie katany.
Jak tam już wejdziemy, to podnieś ręce po prostu, oni sami będą uciekać.
A, bardzo kurwa śmieszne.
No ja się uśmieję.
Dobra, mam takie to. To się nada... O kurwa. O ja pierdolę. Ale to jest kurwa ciężkie. O kurwa, zaraz się wyjebę. O kurwa. Ja pierdolę. Kurwa się wyjebę.
Weź postać, krzywdę z tym zrobisz.
Masz.
Dzięki.
Mam takie jeszcze.
O.
Może być?
Git. Git,
Dobra.
Tak, kit, no,
git, git.
Dobra.
dobra. Ubieraj tą zbroję, żebyś nie marudził mi potem, że nie masz co się ten podziać. Ubieraj to raz, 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 nie, nie marudź, raz, raz.
Ale.
Ty, to. Nie? Nie? Nie.
Co robisz?
O kurwa. Chcesz hamburgera?
Tak.
Masz.
Ale fajne. To masz zapasy?
A jeszcze mam tak No. Nie miałem gdzie zostawić.
Już wiem, skąd będę brać.
O ty kurwa złodziej, masz ciasto.
O!
Żulu, ruszaj tą dupę!
A chcesz
Nie mogę zjeść.
Ubieraj się!
sernika? Chcesz sernika?
Jak się ubierzesz w zbrojkę, to chyba będę chciał.
A to... Panie kolego. Nie ma takiej opcji.
Bo ci ukradnę pieczonego kurczaka z warzywami z plecaka.
Chyba cię kurwa pojebał. Ja muszę to dożyć wszystko z plecaka.
No i nie masz.
Nie no, daj. Dobra, ważne, że wódę nie ruszyłeś.
No dobra.
O. O, daj. A co to?
Dobra, masz.
O, dzięki, przyda się. A co to robi? A to na chuj mi to. To też, to też.
Czy on właśnie mi oddał swoje powroty, które były dla niego?
Oddał ci swoje. Tak, tak. Tak.
A, no, typical.
Gdzie on zniknął znowu? O, no dobra, nieważne.
Jest.
No ja tak lubię. Pojawiam się i znikam. Taka rola magika.
Przepraszam. Halo.
Co?
O.
O, no.
Czy ktoś weźmie tego kurwa mrówkojada ode mnie z pokoju, bo mi wpierdala świeczkę?
No dobra, już idę.
No ma jakieś braki?
Twoja stara!
No bo kurwa mrówkojad w salonie to jest trochę pojeb.
Mówi to alkoholik naczelny w tej wiosce.
No i kurwa i chuj.
No właśnie, to lepiej mieć mrówkojada w salonie niż kurwa być takim alkoholikiem jak ty.
Utkaj, utkaj. Utkaj.
Nie.
No to kurwa nie. Ty, a mogę go pierdolnąć? Nie mogę.
Ja cię zaraz pierdolnę.
A jego? Ale masz mordę.
Ciebie pierdolnę.
Jopie.
Weź mi go, bo normalnie nie wytrzymię z nim Edgard zaraz.
Zjedz sernika. No ty No nie deptaj po serniku!
Wiecie co?
Mam czyste stopy w porównaniu do twojej mordy.
Nara.
Co?
Aha.
Ty.
Dobra, idę se.
Idę, też idę.
Dobra, idziemy. Raz. Wszyscy, cała ekipa. Raz.
Dobra, idziemy.
Za mną.
Ej, czekajcie, nie wziąłem wódki. Albo nie wziąłem, sorry. Misklik.
Masakra. Ja mam z nim współgrać całą naszą wyprawę do Iteru.
Do Anenenu, kurwa.
Zamknij się. Jeszcze siorbie i mlaska. Masakra.
No jeszcze pierdnę, żygnę i beknę, kurwa.
No słyszę właśnie.
O, wieża czatu. Gdzie wy kurwa idziecie? Przecież to nie to jest wejście, halo. Halo.
Chodź, nie marudź.
Masakra z nim.
Gdzie wy kurwa idziecie?
Tu. Gdzieś jeszcze nie było.
Ja pierdolę, dziura. Ty, ale coś buczy.
To jest ten? Tak, to jest ten.
Komuś burczy w brzuchu. Aha, co to kurwa jest? Mogę pierwszy? Dobra, komisyjnie.
Nie.
Nie, pozwól mnie. Robimy tak. Wyrzucam cały
Nie.
Chodź, chodź.
Gdzie? Gdzie?
No chodź. No, niech oni się pokłócą trochę.
No i kij. To na razie. <laughs>
Masz, idź. Pa.
Co to?
Halo.
Halo?
O! O!
Co to było?
Uwaga na chmurę. Bzdurę. Rzuca kulkami.
Okej.
Okej.
Halo?
Halo.
Ciekawe.
O, co to?
Trochę puste.
Ale ładne.
No ładne, ładne, ale puste.
Halo, uwaga.
Możliwe, że coś innego tutaj, ale...
Chciałem coś powiedzieć przy tym okrągłym ognisku.
Może.
No.
Ale jeszcze nie ma Edgara.
Kwadratowe. Edgard! O, jesteś.
A.
O, jest.
Jestem.
Co?
Co to?
Spadochron.
A jak używa się?
Paraszutę. Kurwa.
O!
Dobra. Z racji, że jesteśmy w niebie, komisyjnie na tą wyprawę wyrzucam cały alkohol do ogniska.
O, nie mam już tego.
Nie mo...
A ja sobie opiekę mięsko na tym ognisku.
Masz, ej, żulu, bierz te zwoje.
Ej, dostaliście książkę?
To są twoje powroty.
Tak.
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 Ale jazda. Ciekawe, co tu można robić?
Dobra, to co?
Szukamy.
Czekaj, bo mi się mięso piecze. Czekaj, mięsko mi się piecze.
Jak to jest... Jak to jest niebo, to na pewno tu są niebiańskie kobiety. O, tam.
O, dobra, możemy iść.
Dobra, wyrzucam w przepaść cały alkohol. Uwaga.
Ła.
A to nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Ej. Mogę? Mogę?
Ała, co? Co ty chcesz?
Co?
Komisyjnie wyrzucam cały alkohol.
To możesz mi go dać.
Uuu.
Nie.
<laughs>
Jak ja nie będę pił, to nikt nie będzie pił. Idziemy wyrzucić, chodźcie. Au, au.
Macie jakieś bloczki?
Au.
Myślę, że się mogą przydać.
To mam spadochron.
A już mi się skończył. Uważaj z tym używaniem tego.
Ty drzewo.
To jest ziemia. Ale taka ciemna.
Taka bardziej chmura?
O kurwa, prawie spadłam.
Trochę tak, no.
Ty wiecie, jak to drzewo się nazywa?
Jak?
Jak?
Niebo korzeń.
Albo się długo kopie. On odrasta. Czy to ty postawiłeś?
Ja postawię. <laughs>
<laughs> Zaraz się najlepszym, tak? Idź jeszcze to.
O, mam sadzonkę. Zajebiście.
Ej, tu są jakieś rudy.